Jesienią 2023 roku w New Jersey parę dziewczyn zostało ofiarami ohydnego ataku. Chłopak z ich szkoły wziął zdjęcia kilku koleżanek z social mediów. Takie zupełnie normalne, w których są w pełni ubrane i uśmiechnięte. A następnie wrzucił je do aplikacji, która generowała nagość. Efekt? Realistycznie wyglądające pornograficzne deepfake'i tych dziewczyn. I rozesłał je wśród uczniów. Młode ofiary były załamane. Ich wizerunek został wykorzystany w tak intymny i kłamliwy sposób. Gdy sprawa wyszła na jaw, ich matki zaczęły nagłaśniać problem. To nowa plaga, tak zwane teen deepfake nudes. Rodzice i prawnicy naciskają na władze, aby wprowadzić prawo karzące za takie czyny. Bo teoretycznie sprawcę można ścigać za pornografię dziecięcą, ale takie zdjęcia są wygenerowane przez sztuczną inteligencję, więc nie są prawdziwe. Erozja prywatności w erze AI to fakt. Daj znać, co ty byś zrobił lub zrobiła, gdybyś natknął się lub natknęła na takie swoje nagie zdjęcia w internecie. Daj znać w komentarzu.